Anarchii S M P trudno szacować czyjś majątek, jednakże najprawdopodobniej najbardziej majętnymi graczami na serwerze są Trumpek lub Dexy. Dlatego postanowiłem, że stanę na wysokości zadania i przez ostatnie dwa tygodnie wzbogacę jak najbardziej się da, zdobywając najcenniejsze rzeczy na serwerze. I tym samym zostanę nowym, najbogatszym graczem na Anarchii. Nie było to łatwe zadanie, ale jak tego dokonałem, to zobaczycie w filmie. Przypominam także o akcji, w której za każdego suba do końca wakacji stawiam jeden blok na spawnie Anarchii. I od tamtego momentu ponad dziesięć tysięcy osób postanowiło zasubskrybować ten kanał. Jest to niesamowita liczba, ale spróbujmy pod tym odcinkiem pobić ten rekord. Więc jeśli jeszcze tego nie robisz, to klikaj w ten przycisk na dole i zapraszam do oglądania. Jednakże zanim to, cofnijmy się nieco wstecz, czyli do siedemnastego lipca, jeszcze przed skończeniem mojej obsydianowej twierdzy. Odezwałem się wtedy do Bleda, który jeszcze nie wbił dotychczas na serwa. Zaproponowałem mu zagranie w rosyjską ruletkę na oryginalnych zasadach, czyli jeśli źle wylosujesz w dispenserze, oznacza to twoją śmierć. Jednakże jeśli wylosujesz dobrze, to w tym przypadku Bled zyskuje shulkera z fajnymi itemami na start. O, dobra, widzę cię, zrespiłeś się tutaj. Dzień dobry, pierwszy raz weszłeś na serwer.
Ta. Siema.
Tak, jesteś tu po raz pierwszy oficjalnie. Mam dla ciebie propozycję. Możemy, wiesz co to rosyjska ruletka?
No. Takie, że E,
Umierasz albo nie.
Eee, dawaj może chodź gdzieś na górę, bo tutaj ten lava cast, tutaj ostatnio chyba jakieś nowe la-, lava casty powstały.
ok No na p no właśnie zauważyłem trochę.
No więc tutaj ciągle się spawn zmienia, ale może niedługo coś się z nim stanie.
Co to robi drzewo? Wow.
O, o sorry.
A już myślałem, że mnie zdradzasz.
E, a więc dobra, mam przy sobie teraz kita, który na pewno ci pomoże przy starcie.
No.
Postawię dispensera, tutaj działa losowo. Będzie biała i czerwona wełna.
No.
Jeśli wylosujesz białą wełnę, to dostajesz kita, a jeśli wylosujesz czerwoną, no to wiesz co to oznacza, nie? No nie licząc tego środkowego slota jest to pięćdziesiąt na pięćdziesiąt szans.
No równe szanse, równe szanse.
Tak, także nic nie bierz z tego, no, możesz klikać.
Okej.
Oh shit.
Umieram.
No niestety.
Pier nie ma to jak stracić pierwsze serce na anarchię S M o skrzyn
E, dobra, nie będę takim chamem, nie zostawię cię bez niczego, bo jednak to anarchia, to będzie trudno ci przeżyć. Więc e, masz tutaj kita, proszę bardzo, sprawdź sobie.
Okej. Wow! Okej. Jest jest dobrze.
E, nie, nie miałem czasu na zenchantowanie seta, więc sobie zenchantujesz, no, nie wiem, gdzieś dam ci kordy później do zenchantowania, nie? No dobra, no także powodzenia, życzę miłej ci gry. No, no i siema.
Dzięki, ja również.
Mimo że Bled wylosował czerwoną wełnę oznaczającą śmierć, to zrobiło mi się go trochę żal i wiedząc jak trudno przejść na anarchii bez itemów, postanowiłem, że i tak dam mu tego hita. Dzień później razem z Fomim, Franalem i Bledem postanowiliśmy założyć ugrupowanie, z tego powodu, że wszyscy przed anarchią byliśmy graczami Bedwars. Od tego trybu zaczynaliśmy na YouTubie. Dotychczas większość nas nazywało Bedwarsiarzami, a jakoś nie mieliśmy pomysłu na nazwę, postanowiliśmy, aby już tak zostało i końcowo zwiemy się Bedwarsowcami. Ale przejdźmy do rzeczy o tym, co jest ten odcinek. Dokładnie to dwudziestego pierwszego lipca. Był to dzień, który odblokował mi drzwi do zrealizowania celu z tego filmu. Był to dzień anarchii, w którym wszyscy na serwerze zbieraliśmy pieniądze na akcję charytatywną walczącą z rakiem. A połowa osób w tym dniu prowadziło live'y. O ósmej godzinie pierwszego live'a rozpoczął Flameusz, który znalazł tajemniczą tabliczkę w jego drzewie.
Informacją, że coś się zdarzy o godzinie dwudziestej drugiej na kordach minus trzysta dwadzieścia jeden na trzysta piętnaście. Miał się wydarzyć coś wielkiego, podobno tabliczka w teorii była niezniszczalna, a dodatkowo twórca jej podpisał się jako X Y Z. Oznacza to, że twórca jest anonimowy, jednakże tak wcześniej podpisał się właściciel, więc już wtedy podejrzewałem, że zapewne to jego sprawka i może się szykować coś naprawdę wielkiego. A jeszcze wcześniej się odbyło wiele różnych atrakcji, w tym kasyno Trampka, gdzie wziąłem udział. I jak to się skończyło, to już sami zobaczcie.
Utopik i...
Afikk idziesz?
Ja mogę zagrać, dobra, ja mogę zagrać, ja mogę.
Dawaj, Afik, Rofik, dawajcie.
No to schowajcie sobie itemy, ustawcie
To i te, i tempo
O!
spawn pointa, pamiętaj.
schowajcie.
Nie, a Utopik wziął czerwony. Czyli Utopik czerwony, Afikk czarny.
Co w końcu, co w końcu? Ja biorę czerwony.
Słowo się rzekło. Afikk czerwony, Utopik czarny. Odpalamy ruletkę.
Tak, to było prawdziwe, ale to już było. O, to I P już nie działa. Kiedyś działało.
O stary, ale się stresuję.
Kręcimy.
Kto, kto ma jaki kolor?
Ja mam czerwony.
Utop...
Aj, aj, aj.
Czarny.
Let's go.
Mówiłem, mówiłem, daj miecz, daj miecz, daj miecz.
Ja daję, daję miecz, daję miecz, daję miecz.
Ja żartowałem. Let's go! Let's go!
Ja chcę jeszcze raz, ja chcę jeszcze raz.
Dobrze, zapraszam na ruletkę.
No jak najbardziej.
Ja znowu czarny biorę, znowu czarny.
Ja biorę czerwony teraz, ja
Uzależniające, co?
Znowu czarny.
biorę znów czerwony.
Hazard!
Hazard, chłopaki, hazard.
Czarny i
Trzeba wiedzieć.
Czyli co?
czerwony, klikaj, klikaj, klikaj.
Afikk czerwony, Utopik czarny.
Tak, tak.
Po raz kolejny.
Tak, tak.
Dawaj, Utopik!
Czarny, czarny oddaje, czarny oddaje.
Utopik.
Ile ty masz sercu Topik, stary?
Kręcimy.
Spam utopik. Czarny, czarny, czarny.
Czarny, czarny. Gdzie to jest? Tam jest, tam jest, tam jest.
Ja bym chciał zielony w sumie.
Uwaga, uwaga.
Jest! Dobra, daj ktoś miecz.
Zielony. A, a to
Dziewięć
I Topik też
serce.
teraz.
Czemu to piękne?
masz serc, stary.
Coraz mniej.
Idę, idę, idę jeszcze raz.
Dzięki, siema Kuba.
Idę jeszcze raz.
Ja, ja,
Czarny, czarny Afikk.
Dobra, ja
ja mam
Czarny.
czerwony znów.
piętnaście.
Znowu? Dobra. Po raz kolejny. Nie ma problemu.
Utopik.
Ale niech będzie ta złotóweczka.
Zapraszam.
Dzięki, Lapop, dzięki.
Kręcimy.
Czekaj, jaki topik wybrałeś?
Czarny, czarny.
Czarny?
Aj, aj.
Dobra, to...
Czarny.
Jest czarny.
Jeszcze raz idę, jeszcze raz idę i czarny biorę.
Let's go.
Let's go, widzowie!
Dobra, ja z Dexim.
No to jest tak dorąbane.
Ja biorę, ja biorę czerwony, Afikk.
Dobra, to ja czarny.
Dobra.
Czyli kto ma jaki kolor?
Ja czerwony, ja czerwony.
Dexy czerwony, Afikk czarny.
To ja, ja czarny.
W takim razie odpalam ruletkę i przekonamy się.
Błagam, Dexy, wygraj to.
Dexy, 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 Dexy.
Czemu?
Czemu to tak długo?
Ej, czemu to tak długo, ej?
A może być niedługo. Losowy okres czasu.
Ja się stresuję.
Losowy okres czasu. Zielony! O, jak fajnie!
Co?
Marchewki, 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 marchewki.
Ja y, czarny, Afikk czerwony.
Nie!
Tak.
Czerwony wygra!
Czarny wygra,
Zgodzili się?
Już
zobaczysz.
Czarny oddaje.
rzekło
Słowo się rzekło.
Czarny oddaje.
się, rzekło się, rzekło się.
Czarny,
Rzekło się.
Czarny oddaje.
ja czarny, ja czarny, ufam.
Odpalamy ruletkę.
Czerwony wygra, szkoda Utopik, że tak oddajesz serca po prostu.
Odpalamy ruletkę.
Mówię ci, czerwony wygra. Ale oby czarny wygrał. Ale czerwony wygra.
Czarny!
Jest,
Czarny!
Dobrze, dobra, Utopik, jednak, jednak
czarny.
Dobrze, Topik.
stary, ja, ja słabo obstawiam, jednak jesteś koksem.
I takim też sposobem skończyłem z siedmioma sercami. A więc zbliżała się dwudziesta druga, a wszyscy zebrali się na nowe kordy. Przez to przez chwilę zastanawiałem się, czy parę sekund przed dwudziestą drugą wszystkich klepnąć łapką, jednakże powstrzymałem się od tej myśli i nadeszła godzina dwudziesta druga. W wyznaczone miejsce spadł meteoryt, na szczęście udało mi się przeżyć od niego, jednakże Jakub, Peter i Sagi nie mieli tyle szczęścia. Po meteorycie powstał ogromny krater, jednakże nic poza tym się nie stało. Stwierdziłem, że rozejrzę się kawałek, bo w końcu po coś musiał ten meteoryt spaść. Znalazłem wtedy obok zdarzenia beczkę, jednakże przez to, że miałem laga, Krofik zebrał jej zawartość, jaką były meteorytowe diamenty, które poza ich nazwą nic nie robiły. Więc wszyscy postanowiliśmy je włożyć do skrzyni na środku, aby były taką pamiątką i żeby sobie leżały. Jednakże po jakimś czasie walnął w te miejsce piorun, a po otworzeniu skrzynki w środku zamiast owych diamentów pojawiły się trzy księgi odrodzenia, które ukradł Bluecat. Jednakże końcowo postanowił, że odda je Dexiemu, który następnie miał je oddać dla trzech odłamów serwera. Pierwszą zostawił sobie, czyli dla teamu sześć sześć, druga trafiła do N jeden, jednakże ostatnią dostałem ja, czyli dla Bedwarsowców. Po ukończeniu budowli widziałem, jakiego kolejnego celu mógłbym się podjąć, czyli oczywiście zostanie najbogatszym graczem na serwerze. Także od razu po ostatnim odcinku zacząłem pozyskiwać cenne przedmioty. Na start pomyślałem, aby się obłowić w jak największą ilość surowców. Jednakże szybko skapłem się, że wykopanie takiej ilości rud ręcznie zajmie mi ogromną ilość czasu. Znalazłem wtedy na internecie zaawansowany skrypt, który by kopał za mnie przed siebie. Wystarczyło tylko wziąć pełno najlepszych kilofów z fortuną oraz jedzenia do ekwipunku i zostawić włączony komputer. Najpierw zacząłem od najcenniejszego, czyli Ancient Debrisu, a potem wziąłem się za inne surowce. Mijały dnie i noce i udało mi się wszystko zbierać, a dokładnie czterdzieści tysięcy diamentów, złota i żelaza, a także pięćset sztabek nederytu oraz dziesięć tysięcy lapisu i redstone'a. Dodatkowo trzy i pół tysiąca emeraldów, a kopanie tego wszystkiego zajęło mi aż dwadzieścia godzin. Niedługo po wykopaniu wszystkich surowców usłyszałem plotkę, że wszystkie portale do Endu są niszczone. Od razu po usłyszeniu o tym zacząłem szukać na świecie jeszcze ocalałych portali przed zniszczeniem i udało mi się jeden znaleźć. A zależało mi na tym, ponieważ miałem w planach zdobyć pół skrzynki elytr oraz stworzyć farmę widerowych czaszek, do których potrzebne są mi widerowe róże, a do zdobycia ich potrzebny mi był portal w Endzie. Więc od razu wziąłem się za szukanie elytr i po wielu godzinach odwiedzenia dziesiątek End City udało mi się zebrać wszystkie. A po skończeniu zostało mi tylko wyfarmić widerowe róże, a do nich potrzebowałem wielu kur, które musiałem wyfarmić pod podłogą portalu. Dokładniej róże te dropią tylko gdy Wither zabije jakiegoś moba, a plan był taki, że wyfarmi jak najwięcej kur w specjalnym pokoiku pod portalem, a następnie na środku postawił Withera takim sposobem, że zabije wszystkie kury wokół swoim wybuchem, a sam się zbuguje w ścianie i nie będzie mógł uciec. Jednakże jeszcze kluczowe jest to, aby przed zabiciem wszystkie kury miały po pół serca, ponieważ tylko wtedy Wither będzie mógł je wszystkie zabić naraz i do tej części planu użyłem potek z poisonem.
Dobra, tutaj będziemy musieli postawić Withera. I jeszcze tylko kurczaki. A więc myk! Dobra, to wszystkie kurczaki, jakie mi wyszły z tych jajek. To wciąż za mało, więc będziemy musieli jeszcze trochę je rozmnożyć. Więc niech rosną. Dobra, mam już tutaj wszystkie kurczaki. Zostało je tylko spoisonować. I to w sumie to tyle. I postawić tylko Withera. Teraz musimy je wszystkie spoisonować. No i zostało tylko postawić Withera. Tylko że jest tyle tych kurczaków, że nie mogę postawić główek. Dobra, postawiłem. Dobra. E, ile będziemy mieć tych róż? trzy staki róż. Myślę, że to wystarczy. Po wyliczeniach wyszło, że jednak nie starczy mi tyle róż, więc musiałem na nowo wszystkie kury rozmnażać i udało się końcowo zdobyć tyle, ile potrzebowałem. A jakie użyłem do farmy tych czaszek, zobaczycie dalej. Po wyjściu z endu kolejnym celem obrałem koksy, których chciałem zdobyć więcej niż Jakub. A do tego użyłem specjalnego sposobu na odszukiwanie ich w świątyniach. I po paru dniach zbierania udało mi się zdobyć ich cztery staki. To jest prawie dwa razy więcej od Jakuba. Następnie zacząłem zbierać totemy i po dwóch dniach udało mi się uzbierać ich aż trzy pełne skrzynki. Później zebrałem za end krystale, których uzbierałem tysiąc, a także potki, których udało mi się zrobić czterech pełnych skrzynek. Przyniosłem też moje pięćdziesiąt tysięcy obsydianu, które mi zostało z mojego stasza. A propos Stasza, to w poprzednim odcinku dostałem masę komentarzy, że pokazałem kordy mojego stasza. Jednakże ja o wszystkim zdawałem sobie dokładnie sprawę, ponieważ mogę was zdziwić, ale była to zaplanowana akcja i specjalnie tak zamazałem źle kordy, żeby wyglądało to na wpadkę. A na miejscu staszem tak naprawdę nic nie było, a skrzynka, którą wcześniej wam pokazałem, wypełniona obsydianem, była jedyną skrzynką z obsydianem, a pozostałe były puste. Tak aby wyglądało to, że stash jest pełny obsa. Jednakże była to pułapka na złodzieja, który by chciał mnie okraść. I po przyleceniu na te kordy czeka go wybuchowa niespodzianka, aktywowana za pomocą trapdora. Dobra, już zaraz powinniśmy być przy tych kordach. Oho, oho, już widzę. Czyli ktoś tu był, okej. No jak widzicie, niezły wybuch. Tam było chyba, nie wiem, z piętnaście dwadzieścia minecartów. No jak widzicie, to jest karma dla złodzieja, który chciał mnie okraść. Ale w ogóle dziwne, patrzcie, co się stało z tymi skrzynkami. Co jest nie tak? Jakby ktoś się przeciął na pół. Jestem ciekaw, czy zabiło tą osobę, ten trap. Ale widzowie, jeszcze coś. Jak widzicie, ma na sobie tekstur paka. E, I pewnie będzie dużo pytań, co to za tekstur pack. Będziecie mieli go do pobrania na moim Discordzie, który dosyć niedawno wystartował. A także moją paczkę modów, e, na której gram na Anarchii. E, ale serduszka chyba zmienię, bo mi się tak średnio podobają. Jeśli dużo osób wbije na tego Discorda, także wam rozdam jakieś paysafe cardy. Jest tam też strefa dla wspierających, gdzie można ze mną pogadać. E, I także dla wspierających będą oddzielne konkursy na paysafe cardy.
Posiadałem wtedy wszelkie najcenniejsze itemy dostępne w grze w masowej ilości, jednakże brakowało mi uzbrojenia. Z tego powodu postanowiłem zbudować farmę endermanów na jednego hita w endzie, ponieważ potrzebowałem dużo expa na enchantowanie tych setów i po jakichś sześciu godzinach udało mi się stworzyć dwadzieścia perfect setów z najlepszymi enchantami. Na koniec zostało mi tylko zebranie czaszek, do których zebrania potrzebowałem farmy, o której wspominałem wcześniej. Potrzebowałem do niej znaleźć gdzieś bardzo daleko oddaloną otwartą fortecę na biomie Soul Sand Valley, ponieważ na tym biomie respi się więcej mobów i gdy znalazłem dobre miejsce pod farmę, od razu zacząłem budowę. I tu zaczynamy od najgorszego etapu, na którym spędziłem prawie trzydzieści godzin, czyli wyłożenie całego obszaru w zakresie stu dwudziestu ośmiu kratek półpłytkami. Na szczęście posiadałem parę pełnych shulkerów drewna, więc nie musiałem zdobywać materiału na te półpłytki. Stawienie szło mi w miarę prosto, pomijając fakt, że przez to, że było to z desek, ciągle mi się fajczyło, czy to przez blazy, czy to z samego siebie. A, i przy okazji udało mi się przy tym obejrzeć prawie trzy sezony Breaking Bad. Po skończeniu budowy od razu zacząłem farmić czaszki i po dwudziestu godzinach udało mi się uzbierać prawie czterysta czaszek, z których część użyłem do stworzenia pół staka skraftowanych serc i na tym skończyłem. Zebrałem wszystko na tajne kordy ze skarbcem, gdzie schowałem wszystko co najcenniejsze na serwerze i tym samym stałem się najbogatszym graczem na Anarchii. Dobra widzowie, a więc czas wam wszystko pokazać. Za tą ścianą za mną jest największe bogactwo na serwerze i zostaje tylko rozkopać tą ścianę. A więc proszę państwa, przedstawiam wam mój skarbiec. Tutaj takie wyjście, jak widzicie, są tutaj też sety najlepsze, cztery trzy mending. Tutaj jak widzicie, o ten akurat nie ma mendingu, to później mu dodam. I przechodzimy do głównej sali, widzowie, gdzie jest całe bogactwo w skrzynkach. Więc zaczniemy tutaj. Diamenty, to jest czterdzieści tysięcy diamentów. Lecimy dalej. Tutaj są czaszki, elitry, stale i koksy. Jak widzicie, tutaj też mamy surowce i w tym na przykład netherite, no, <laughs> który robi wrażenie, duże jego jest. Tutaj mam shulker boxy, a także w tej skrzynce są seciki i tutaj jakieś miecze i kilofy. Tutaj mamy złoto, tutaj też trochę nieprzepalonego tego złota jest. Żelazo, tutaj też nie jest przepalone, to nie miałem trochę czasu przepalić tego wszystkiego, bo jednak no patrzcie ile tego jest, nie? I teraz to wszystko przepalić to by mi zajęło z parę godzin. Przechodzimy teraz do totemów, których jest dwie pełne skrzynki, jak widzicie. Tutaj trident z najlepszymi enchantami, serduszko. Także przechodzimy teraz do najcenniejszego, czyli to, co się znajduje za mną tutaj. Mamy tutaj też dwa poczwórne beacony. Jeszcze tutaj jeden jest z tyłu. Mamy tutaj jajka smoka, dwa jajka smoka, a także widzowie jedenastą księgę zmartwychwstania.
A także tutaj, a także tutaj także pot, a także tutaj Lucky Potion, którą zdobyłem z meteorytu. Jest to najrzadsza potka w grze, która normalnie nie występuje w grze. Także, pewnie się zastanawiacie, co tu jest, co to jest za książka. Jest tutaj książka za mną, w której coś zawarłem mniej więcej jak dołączyłem na anarchię. To już zobaczycie w jednym z przyszłych odcinków.